Już jutro walka Tomasz Sarara versus Arek Wrzosek. Moi drodzy, na moich galach przed laty walczyli wszyscy, wydaje mi się, wszyscy najlepsi polscy kickbokserzy. Oczywiście no nie włączając w to Marka Piotrowskiego, bo to oczywiście nie te lata, choć Marek Piotrowski był oczywiście gościem honorowym na jednej z moich gal. Mówię tutaj o Tomku Sararze, o Arku Wrzosku, o Piotrku Jaroszu i o Michale Wlazło. Więc mam przegląd tej sytuacji i mam też przegląd na tle jednego rywala, z którym walczył i Tomek Sarara o Mistrzostwo Świata WKN na Narodowym i o Mistrzostwo bodaj Europy czy świata, już nie pamiętam, w Hiltonie z tym samym rywalem walczył również Arek Wrzosek. Mówię tutaj o Tomas Mozny. Tomas Mozny, który również walczył dla Glory, czy walczy również cały czas dla Glory, był testerem dla jednego i drugiego. Oczywiście Arek Wrzosek był na początku swojej drogi sportowej i ja sobie zdaję sprawę, że nie można tego tak oceniać jednoznacznie dzisiaj. No ale Tomek Sarara z tą próbą, jaką była walka z Tomasem Możnym, poradził sobie lepiej. Można powiedzieć nawet dużo lepiej. Ostatnie walki z kolei Arka Wrzoska, te dwie z tym Bardem Harim, pokazują jego ogromny potencjał. Bardzo ciekawa walka, ale dziwię się, że w roli tak wielkiego underdoga występuje w niej Tomek Sarara. Myślę, że ktoś tutaj patrzy tylko i wyłącznie wystawiając te kursy sercem, a nie jakąś taką szeroką analizą. Ja uważam, że niewielkim, ale jednak faworytem jest w tej walce Tomasz Sarara, który jest dużo bardziej doświadczony i przeszedł jednak dużo więcej ringowych wojen od Arka, takich zwycięskich dla siebie wojen. Potrafił czasem wracać z ogromnych kryzysów, jak choćby w walce o tytuł mistrza DSF z tym Białorusinem, nie pamiętam nazwiska. Oczywiście dużym szacunkiem takim za osiągnięcia sportowe darzę jednego i drugiego. Tak samo jak wielkim szacunkiem darzę Piotrka Jarosza czy Michała Wlazło. Natomiast w walce Tomek Sarara versus Arek Wrzosek dla mnie faworytem jest Tomek Sarara. A co do tych wypowiedzi Arka Wrzoska, że jak pójdzie w parter, to znaczy, że mu zmiękła rura. Ja też tak kiedyś mówiłem i też tak kiedyś mi się wydawało, jak jeszcze to MMA było dla mnie no, stosunkowo obce. Może nie obce, ale jeszcze byłem przed spotkaniem z Damianem Herczykiem i o MMA naprawdę nie wiedziałem za dużo. Prawda jest taka, że MMA to najskuteczniejszy sport walki, jaki istnieje. Nie ma skuteczniejszego. I tak jak kiedyś wydawało mi się, że tylko walka na pięści to jest taka walka, taka męska, tak dzisiaj wiem, że to gówno prawda. A dlaczego ma nie być męskie obalenie kogoś i mu wpierdolenie w parterze, nie? Także zupełnie inna optyka jest dzisiaj u mnie na to wszystko. Nauczyłem się obalać, nauczyłem się bronić obalenia i dzisiaj już zupełnie inaczej postrzegam sport MMA, a oni zmierzą się w MMA. Dlatego nie zmięknie rura komukolwiek, jeśli pójdzie w parter. Po prostu będzie tam widział swoją szansę, to pójdzie. A zwycięzcą jest ten, kogo ręka będzie podniesiona na koniec do góry. Życzę jednemu i drugiemu powodzenia. I powtórzę, dla mnie faworytem, nieznacznym, ale faworytem jest Tomek Sarara. Pozdrawiam Was serdecznie.